Cześć, Maciej Rafalski, doradca techniczny firmy Galmet. Na co zwrócić uwagę przy montażu jednostki zewnętrznej pompy ciepła Galmet Prima? Po pierwsze, powinny to być odległości od podłoża oraz od ściany w przypadku, gdy pompę ciepła montujemy przy budynku. W obu przypadkach powinno to być minimum 30 cm. Druga bardzo ważna rzecz to odpływ skroplin. Pompa ciepła w procesie rozmrażania produkuje dużą ilość kondensatu. Musimy zadbać o ten odpływ, ponieważ w przeciwnym razie w okresie zimowym ta woda może zamarzać i tworzyć zamarznięte lodowisko. Tutaj mamy zintegrowaną tacę skroplin, która znajduje się na dole urządzenia. Jest w niej grzałka tacy skroplin, a sam odpływ jest mniej więcej w tym miejscu. Dokładne jego umiejscowienie można określić dzięki instrukcji obsługi, gdzie jest to dobrze pokazane. W zestawie z pompą ciepła mamy taki oto króciec odpływowy. Służy on do wpięcia w odpływ skroplin. Robimy to tylko wtedy, jeżeli chcemy kierunkować tenże odpływ wody. W przeciwnym wypadku nie ma potrzeby jego zastosowania, tym samym zwiększamy średnicę tego otworu odpływowego. Kolejna bardzo ważna rzecz to antywibracja. Pod każdą ze stóp powinniśmy mieć zastosowane zabezpieczenie antywibracyjne. Mogą to być gotowe, dostępne na rynku podkładki antywibracyjne albo takie na przykład stopy, które są dostępne u nas w sklepie. Jeszcze jedna bardzo ważna, istotna rzecz to strona świata, od której montujemy pompę. Należy zwrócić uwagę, aby, jeżeli jest to strona południowa, światło nie padało na czujnik temperatury, który znajduje się tutaj z tyłu za parownikiem. Jeżeli musimy pompę ciepła zamontować od południa, być może warto będzie ją osłonić jakimś daszkiem, tak żeby promienie słoneczne nie powodowały błędnych odczytów z czujnika temperatury. Ostatnia rzecz, o której należy pamiętać, to punkt podparcia pod każdą ze stóp montażowych. Jeżeli robimy fundament składający się z dwóch postumentów, można zastosować stabilną poprzeczkę. Ważne, żeby każda z tych stóp była podparta.